No i lecimy, słuchajcie, z drugą częścią. Drugą częścią filmu z obroną swojej gildii i atakiem, no na czyjeś inne gildie, nie? <laughs> Lećmy z tym koksem. Dobrze, i słuchajcie, jeśli mamy już obsydian, mamy zabezpieczoną gildię, mamy wejście do naszej gildii też zrobione, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Co to jest i po co to tutaj jest?
To jest tak zwany regen wall. Budujemy go w celu zabezpieczenia gildii już takim na, na, na dalszym etapie budowy kuboida. W skrócie działa to na zasadzie pistony są źródełka lawy, źródełka wody. One tworzą cobblestone'a i pistony, które są zasilane, regenerują ścianę podczas kiedy
O kurde, czyli ja to zniszczę tutaj sobie jakieś tam klocki i one mi się same... Ale jaja. To jest dobre.
No to jest w zasadzie taka automatyczna koblarka, którą widzieliśmy wcześniej przy wejściach.
O kurde, to jest świetne. I na jaką długość działają takie koblarki?
mm, trzeba sobie liczyć, piston wysuwa na dwanaście kratek do przodu, także od środka, no najlepiej tak, żeby się, się zasuwały na siebie bloki. Także najlepiej od, od środka kuboida, tam gdzie jest jajko, yy, odliczyć sobie z dziesięć, dziewięć kratek, postawić yy, właśnie pistony.
Mhm.
No i z tego piston.
No to słuchajcie, no to połączenie... O, krzyż zrobiłem. <laughs> Połączenie Boyfarmera wraz z tą ścianą to po prostu prawie nie do przebicia. To już, to już wtedy gildia jest naprawdę zabezpieczona fest. I teraz powiedzcie mi, tam już widzicie, jak to mniej więcej działa, teraz po, po, powiedzcie mi mniej więcej zasadę tego działania, bo tu jest dość, dość to wszystko skomplikowane.
Tu jest, tu jest na takim mniejszym schemacie to pokazane.
Mhm.
Źródełka lawy dajemy obojętnie czy po lewej, czy po prawej stronie. Z tym, że źródełka lawy muszą być w każdym klocku, nie tak jak w tamtych koblarkach, jako w drzwiach mogło być jedno wylane. Tutaj niestety w każdym jednym bloku y, musi być też y, wylane źródełko lawy, żeby kobel się tworzył w każdym.
Mhm.
Wiadomo, analogicznie im, im wyższą koblarkę chcemy zbudować, tym po prostu dodajemy tutaj kolejne pistony. No i później im wyższa, tym po prostu musimy przedłużyć sygnał, więc jeżeli chcemy zasilić te pistony, które są wyżej, musimy zbudować najlepiej ze, z półpłytek yy, taką, takie schodki.
Takie schodki, można powiedzieć, nie?
One się mogą wydawać, że one nie będą przewozić, przewodzić yy, sygnału, one się nie łączą się, ale no Minecraft działa tak, że, że jednak ten sygnał yy, jest.
Tak, bo tutaj taka dziura pomiędzy nimi jest, nie? Mhm. Jednak ten sygnał przechodzi. Mhm.
Jednak ten sygnał przechodzi. No i im, im wyższą chcemy zbudować, tym po prostu analogicznie powtarzamy to w górę.
Aha. No to jest, to jest naprawdę, to jest, to jest świetne. To jest troszeczkę zabawy z tym, ale stawiając no, takie ściany, to naprawdę to No to, <laughs> to jest ciężkie, to jest wtedy ciężkie naprawdę do, do przebicia takie coś. Tutaj widzicie, jak to wygląda mm, z zewnątrz, czyli z jednej strony mamy po prostu wodę, z jednej strony mamy lawę i którykolwiek z tych bloków zostanie zniszczonych, zostanie sam zregenerowany. Oczywiście, jeśli tu byśmy coś po, po, poburzyli, tak, czy zniszczyli mm, coś z tego mechanizmu, czyli redstone i tak dalej, oczywiście, że to przestanie działać, tak? Jeśli zniszczymy pierwszego tutaj redstone'a e, na samym, na samym dole, no to oczywiście, że na górę już nie pójdzie. Poczekajcie, ja przez te niewidzialne bloki tutaj jakoś sobie przejdę. I tutaj nam się już to z tej strony, jak widzicie, z lewej strony stoi do, do, o, do tego momentu, gdzie, gdzie ten redstone został e, zniszczony. Więc budując taką ścianę, e, no, trzeba by również dobrze sobie zabezpieczyć właśnie ten mechanizm z jednej i z drugiej strony, no chyba że po prostu z jednej strony go budujecie. No, to jest piękna sprawa, to jest świetne, no fajnie to działa, mm, niszcząc, niszcząc sobie te bloki, to nawet jak się wkurzasz, to możesz sobie zrobić tak, żeby móc się wyżyć. <laughs> I wszystko ci się samo zregeneruje.
Też trzeba,
Mhm.
też trzeba zwrócić uwagę na zegarek, który jest tu zbudowany, ponieważ jak będzie po prostu zegarek za szybki, cobblestone nie będzie nadążał się robić, także pistony mm, nie, nie będą wysuwać. Nie będzie się tworzył kobel, także nie będzie wtedy działać. To jest zależne od, od tików, jak się rozkłada na serwerze, także to jest...
Mhm. No, dokładnie. Czasami może coś więcej przelagować, yy, i, i będzie to inaczej, mm, inaczej działać. E, czyli tutaj na spokojnie, że tak powiem, e, taki mechanizm sobie trzeba e, ustawić, żeby e, on działał spokojnie i mieć pewność, że nawet przy jakichś mniejszych T P S-ach, czyli przy mniejszym, krótszym, przy większych T P S-ach, no tutaj nie mamy nikogo na serwerze, więc pewnie to wszystko będzie śmigało pięknie. Ale w momencie, w momencie, gdy jest serwer na produkcji i mamy tysiące graczy, może to wszystko się po prostu spowalniać.
No tak jak widzisz, tutaj regeneruje się ten kobel czasami, ale no nie zawsze, dlatego lepiej zrobić ten zegarek troszkę wolniejszy, ale jest na pewno dokładniejszy.
Okej. No. No, dokładnie. Tu już
Lepiej mieć pewność, że po prostu za każdym razem jednak kobel się y, stworzy, niż właśnie mieć takie puste
niż taką dziurę. Mhm, mhm.
miejsce.
Dokładnie. Okej, to jest piękne. To jest piękna maszyna. Jest czasochłonna na pewno. Roboty jest z nią trochę. No, ale zabezpieczenie przynosi, no, bardzo fajne. Bardzo fajne zabezpieczenie własnej gildii. I jeszcze przejdźmy może do ostatniej rzeczy, czyli najważniejszej, czyli ochrona jajka. To oczywiście, tak jak w poprzednim filmie już widzieliście, słyszeliście, Jajko trzeba chronić za wszelką cenę, czyli właśnie takimi boy farmerami, takimi ścianami. I jak je, słuchajcie, najlepiej zabezpieczyć? Jak to z waszej strony wygląda zabezpieczenie takiego jajka? Czy od góry, czy od dołu, czy od boku?
W skrócie chyba im więcej obsa, tym lepiej. Na dole się nie musimy skupiać, ponieważ jest bedrock, także dół możemy sobie odpuścić.
Mhm.
No najważniejszy jest, jest od poziomu bedrocka zabudować sobie po prostu jajko i w górę, i na boki. No najbardziej chyba po prostu na centralnych częściach, patrząc się w każdą stronę od, od środka jajka, sobie zabezpieczać w górę też.
Czyli ile wlezie?
Ile wlezie. Im więcej, tym lepiej.
Ile wlezie, czym i czym więcej, tym lepiej, czyli po prostu obsydianiarki w ruch, jedna i druga, kopiemy obsa i stawiamy go po prostu tam, gdzie możemy wokoło, wokoło jajka, czyli lewo, prawo, przód, tył, góra. Dół się nie martwimy ze względu na bedrocka, który, który jest nad, pod, pod jajkiem i jesteśmy zabezpieczeni. Oczywiście to jest wszystko do przebicia, tak? A czym będziemy przebijać? Za chwilę pokażemy. E, no.
Ym, no mostem chyba spróbujemy, a na początku od góry pokażemy.
No właśnie, pokażmy, pokażmy to teraz tym oto pięknym krokiem, przejdźmy do atakowania gildii. A, i tutaj Wam pokażemy chyba dwie, bo to są chyba dwie takie najbardziej y, znane, tak? Które się w miarę szybko y, buduje um, i dość, może nie precyzyjne, tylko dość dobrze spełniają swoje zadanie. Więc słuchajcie, co to jest, czemu to jest na górze, czemu tu jest tylko tyle T N T i czemu tu są redstone'y i to nawet nie redstone'y, tylko bloki redstone'a, pistone'y, tu są jakieś płytki. Tłumaczcie.
Dobra, no to jest tak zwany nieskończony most. On jest głównie używany na samym, na, na samym początku gry, kiedy jeszcze gildie są słabo pozabezpieczane. Budujemy, do, do budowy jego potrzebujemy właśnie w sumie najmniej itemów, bo potem jeżeli chodzi o budowę armaty, to już są potrzebne większe ilości T N T i, i większe ilości innych materiałów. Tutaj relatywnie idzie mało i T N T, no a efekty są zadowalające jak na, na takie właśnie ilości potrzebnych itemów.
Itemów, które... Mhm, mhm.
Tak.
I jak to działa, słuchajcie, po, po, powiedzcie mi proszę. Bo to wygląda dość skomplikowanie, że musi być odpowiednia, tak z tego co widzę, to musi być odpowiednia ilość czegoś, żeby potem po jednej, po drugiej stronie.
Zbuduję na świeżo. Tak.
Mhm.
Tak. I jest, jest po prostu pewien schemat, w którym trzeba to budować. Jeżeli ten schemat zawalimy, no to Może po prostu stać się tak, że most się zablokuje w pewnym momencie i nie będziemy mogli już nic zrobić. Y, Będziemy musieli go niszczyć i budować od nowa.
Mhm. Mhm. Czyli schemat to podstawa tutaj.
On działa na...
Mhm.
Tak, schemat to podstawa i trzeba pamiętać. No to przy budowie, no to musimy pamiętać, najlepiej sobie budować gdzieś przy, przy końcu kuboida. W momencie, kiedy możemy już postawić jakiś klocek, cofnąć jeszcze kilka kratek do tyłu, żeby być po prostu jak najbliżej.
Tak, czyli dajmy na to tutaj, przyjmijmy, że, bo tutaj zostało postawione cztery T N T, czyli e, bo tu musimy jeszcze móc postawić, tak, e, e, jakieś klocki przed tym, czyli maksymalnie kuboid musi się skończyć tutaj, nie?
Tak, no powiedzmy, że ta, ta, ta czerwona, ten czerwony to jest, to jest kuboid, koniec kuboida.
O właśnie. Mhm. Koniec kuboida. Mhm.
Więc tutaj mamy jedną kratkę. No najlepiej, żeby były dwie, bo wtedy możemy szybciej budować troszkę, przynajmniej na samym starcie.
Mhm.
No i po prostu na samym starcie tutaj dajemy cztery T N T, przesuwamy do przodu. Tutaj też są półpłytki, w sumie naj-, najszybciej na nich idzie.
Mhm.
Musimy pamiętać, żeby tutaj dać jakiś blok, najlepiej, y, drewno, bo możemy je zniszczyć, spalić i możemy w razie W, jak coś się zablokuje, jak ktoś nam zniszczy most, możemy go jeszcze uratować w jakiś sposób.
Aha. Mhm. Jeszcze uratować. Mhm, mhm.
Y, idziemy krok dalej i tutaj pierwszy etap dajemy po jednej stronie pistona, po drugiej stronie dajemy redstone block. Przesuwamy go do przodu.
Aha, czyli redstone block jest po to, aby przesunął automatycznie tego pistona, e, jeśli znajdzie się w jego pobliżu.
Tak jest.
Mhm.
Mhm. Tutaj musimy pamiętać, żeby położyć jakiś stały blok, nie T N T, bo jak położymy T N T przy redstone, no to skończy się to, to, to klapa, to koniec i musimy zaczynać od nowa.
Klapa. Mhm. <laughs>
Przesuwamy dalej. No i tutaj możemy znowu położyć następne T N T, przesunąć dalej.
I znowu, czyli...
Następ-, następne stałe bloki i tutaj musimy pamiętać, jak, jeżeli jest już drugi etap, w którym kładziemy, e, piston z redstone'em, kładziemy go, e, na odwrót.
Mhm.
Jeżeli tutaj po tej stronie jest redstone, to tutaj w linii redstone'a kładziemy piston, a w linii pistona kładziemy redstone i po prostu im, im dalej pójdzie, tak kładziemy na zmianę.
Aha, czyli tu jest też ważne zachowanie tego, em, żeby e, na przemian em, piston, piston z redstone najpierw po lewej stronie, później po prawej stronie przyjmując na przykład.
Tak. Tak.
Mhm. I zawsze sobie stawiamy po cztery T N T.
No i tak. Mhm.
Doprowadzamy nasz most do środka kuboida, bo wiemy dokładnie, tak? Biorąc pod uwagę, że sto jeden na sto jeden jest, e, gildia, mm, więc wiemy dokładnie, w którym miejscu jest jajko, bo jesteśmy to w stanie sobie gdzieś tam obliczyć, wchodząc na taką gildię. I nad taką gildię mm, robimy mosty. No i co dalej? No mamy, mamy T N T nad jajkiem.
No i tak, no już raczej wiadomo, że T N T po prostu odpalamy nad jajkiem.
I ono wybucha, tak? I niszczy obsydian, który jest pod spodem. No i po takiej sytuacji, jak już nie mamy T N T, osoba, która tam jest, się tym zajmuje, przesuwa nam, my po prostu tylko pilnujemy, czy T N T jest już na środku, czy jeszcze trzeba trochę przesunąć.
Mhm.
Jeszcze jedno. Tak, i tutaj to też jest ten błąd, że czasem się dwa T N T odpalą, no ale to już nic na to nie poradzimy, taki jest już Minecraft.
Aha.
Yy, I znowu odpalamy jedno T N T.
Czyli najlepiej, najlepiej jest odpalać nie jedno T N T, yy, raczej jedno T N T, a nie dwa naraz, tak?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Bo jak lecą dwa, to po prostu one w tym samym momencie wybuchają i oni, one nie tworzą po prostu takich szkód.
Mhm, mhm, okej.
O, tutaj też mamy fajny przykład, co się stanie, jak nam most się zablokuje, czyli takie coś, bo tego już się nie da przesunąć.
I w...
Po prostu podchodzimy z redstone'em, nieważne czy to jest teren gildii, czy nie, kładziemy na blok.
Aha. Aha, czyli w takiej sytuacji jesteśmy jeszcze w stanie gdzieś tam się podratować.
Tak.
Tak, tak, tak.
Mhm, mhm.
No i tak po prostu aż do skutku.
I palimy jedno T N T za drugim, aż dostaniemy się do naszego jajka i możemy je, e, możemy taką gildię mm, podbić.
Do jajka.
Oczywiście tak, tak, już
No tutaj już widzimy, że dostaliśmy się do tego jajka. Mało obsydianu było, czyli trzeba go robić więcej.
dokładnie. Czyli dość szybko. Jak widzicie, to dość szybko poszło. To wcale dużo roboty nie było, żeby dostać się przez taką warstwę tutaj, ile było? Ze trzy, cztery warstwy. Raz, dwa, trzy, cztery. No ze cztery warstwy to jest naprawdę mało, czyli po prostu ten komin, można tak powiedzieć, trzeba zrobić do samej góry.
Znaczy T N T też leci ileś tam kratek.
Tak, tylko też,
Dla osób chętnych na pewno sobie znajdą. Też nie chcemy tutaj zdradzać wszystkich informacji.
też,
Ile T N T leci podpalone, tak? Na tej, to masz na myśli.
Tak, tak, tak. No po jakimś czasie ono musi wybuchnąć, a
Mhm, mhm. Wybuchnąć, więc, więc może być tak, że nie doleci po prostu gdzieś tam do samego dołu i mhm.
też trzeba pamiętać i to dla osób kreatywnych, że taki most można zabezpieczyć w pewien sposób, ponieważ kiedy jest pusty kuboid, to, to poradzimy sobie bez problemu, jeżeli chodzi o y, podbicie gildii w taki sposób, ale wystarczy jedna osoba, jak będzie y, z wrogiej gildii i wyleci na chwilę z łukiem, z, z flame'em, podpali, no i
Mhm. Podpali, podpali to T N T i cały most wam, że tak powiem, e, szlak trafia.
tak.
<laughs> Więc
To jest łatwy sposób na, na podbijanie gildii, ale też łatwy do zniszczenia, także no coś za coś.
coś za coś, dokładnie, dokładnie. Więc słuchajcie, wiecie jak mniej więcej, w jaki w miarę prosty sposób, na początku to się wydaje dość skomplikowane, jednak tutaj dwóch kolegów wystarczy do obsługi takiego jednego mostu i przy lekkim skupieniu, żeby się nie pomylić, taki most może zadziałać naprawdę bardzo dużo. No i tak jak właśnie tutaj koledzy mówią, jeśli nie będzie nikogo na kuboidzie, no to pożegnajcie się z gildią. <laughs> Pamiętajcie też, że w nocy na hardkorze T N T jest właśnie wyłączane z tego powodu, bo wiadomo, w nocy ludzie śpią, więc sporo pewnie, sporo z graczy by wykorzystywało taki moment, że nie ma nikogo na gildii i w tym momencie właśnie by chcieli atakować. Jednak u nas na serwerze w nocy T N T po prostu na kuboidach nie działa. Więc to jest takie też zabezpieczenie, żeby to było takie fair play, czyli, czyli no gracze są, jest szansa, żeby byli, żeby się mogli po prostu bronić. Słuchajcie, przechodzimy do kolejnej rzeczy, czyli armatki. Tam pokazaliśmy Wam, jak dostać się od góry do jajka, ale oczywiście można próbować dostać się od dołu do takiego jajka, czyli może nie od dołu, z boku. Źle mówię. I widzicie, tutaj jest mechanizm cały. O, no wygląda to... No wygląda to grubo, <laughs> że tak powiem. Wygląda to grubo. Widać, jak to T N T pięknie leci. I już w tym momencie widzicie, nawet pomimo, że ściana się odbudowuje, robiąc z tego taki półautomat, nie? Można powiedzieć, to T N T bez większego problemu dostaje się do środka poza automatyczną ścianą.
No wiadomo, to też jest jakoś ograniczone, nie da się zrobić rzeczy nieprzebijalnej w tej grze.
Jednak dokładnie. Więc tylko tu widzicie, tego T N T idzie znacznie więcej. Znacznie więcej. Już zaraz przejdziemy do tego, żeby wam pokazać, jak to dokładnie działa. No pięknie, po prostu strzela to jak z karabinu. Cel, pal! No i musi być to przy takiej przynajmniej ścianie I już tam chyba dostaliśmy się do jajka.
Tak, już jesteśmy. To też nie zajmuje to jakoś długo, ale kosztowne.
Już przebiliśmy. Dokładnie. Kosztowne, bo to zaraz przejdziemy do tego. Jak widzicie, tu było sporo warstw. Raz, dwa, trzy, cztery, z pięć warstw tutaj było do jajka. Potrwało to, nie wiem, czy w niecałą chyba minutę. Jednakże, jak widzieliście, tego T N T leciało mnóstwo. Czyli tu możemy po tych dispenserach zobaczyć, ile tego T N T zostanie wyrzuconych na jeden strzał. Czyli sama, nazwijmy to kula, która leci, T N T, to mamy raz, dwa, trzy, cztery T N T. cztery T N T leci w tamtą stronę i rozwala wszystko, co napotka na drodze. I tu mamy raz, dwa, trzy, cztery i drugie cztery, czyli osiem T N T służy do wyrzutu tych czterech T N T. Więc no, no jest drogo. <laughs> Jest drogo, bo rzeczywiście tego T N T, T N T idzie dość sporo. A czemu wyście tutaj w ogóle postawili ten stoły do enchantu? Czemu nie T N T? Raczej nie, dajcie, ja to zmienimy na tego, na Obsidian. Czemu wyście tu dali to?
Yy, znaczy, to jest jedyny blok, który poza terenem gildii się nie niszczy. On na terenie gildii jest niszczony, żeby się nie dało obudować jajka, żeby nie dało się go podbić, tak?
Aha.
Ale jak postawimy już tutaj obsydian,
Aha, no to ja wam zniszczyłem. A, no tak.
to widzimy, już jest po.
Mhm. I w tym momencie już nie mamy. Czyli kwestia taka, że stoły do enchantu nie niszczą się po prostu podczas gdy T N T na nich wybucha. No to poczekaj, no to ja sobie taką ścianę zrobię ze stołów do enchantu tutaj całą, no i co? I nie podskoczycie mi, nie? Na gildii.
No tak, ale na terenie gildii wszystkie bloki wybuchają. Nieważne, czy to jest obsydian, enchanty, kowadła, yy, co tam jeszcze było?
Czyli nie da się zabudować e, gildii tak, żeby...
Debris. Nie da się zabudować jajka, żeby się go nie dało podbić.
No oczywiście, że o tym wiedziałem, tylko wam tak mówię, żeby było dla jaj, nie? <laughs> Słuchajcie, więc y, ten spód tutaj, ta wyrzutnia tych podpalonych T N T e, poza kuboidem musi być zrobiona właśnie ze stołów do enchantu, po to, żeby ona nam się nie rozwalała za każdym razem i za każdym razem byśmy musieli stawiać, a, a, budować ją po prostu od nowa. Jeśli by nie było tej ściany, która tutaj się sama regeneruje, to mniejszy problem, bo oczywiście ją sobie postawimy, tak? Za każdym razem ona nam wybuchnie, my ją sobie postawimy. Jednak w przypadku, gdy mamy taką ścianę, to bardzo ważny jest ten, ten czas, tak? Pomiędzy jednym a drugim strzałem, dopóki ta dziura nie zostanie załatana. Więc dlatego w tym przypadku najlepiej użyć stołów do enchantu. Słuchajcie, No to chyba to wszystko, co chcieliśmy Wam pokazać. Są to oczywiście takie, nie pokazaliśmy Wam wszystkich sztuczek i tak dalej, bo, bo, bo tego jest znacznie więcej, tak? Tego jest znacznie więcej, a więc po prostu ten film trwałby trzy dni, a nie o to chodzi. Ale jeśli chcecie, żeby Wam pokazywać jeszcze więcej takich e, armatek, o, stylów obrony swojego kuboida, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie, aby tutaj koledzy e, właśnie z gildii pokazywali Wam, e, nam, e, pokazywali, jak zabezpieczają swoje gildie, bo to są fachowcy, to są po prostu fachowcy od tego. Słuchajcie, chyba wszystko pokazaliśmy, czy jeszcze coś mamy do pokazania?
Chyba wszystko.
Chyba wszystko żeśmy pokazali.
Takie najprostsze rzeczy też nie chcemy tutaj pokazywać wiadomo jakich armatek, które na przykład my stosujemy, bo też nad nimi siedzieliśmy i wymyślaliśmy, a także ludzie też to mogą zrobić. Nikt nie blokuje waszej kreatywności.
No, więc, więc tutaj te armatki można oczywiście modyfikować, bo czemu w ogóle nie stosujemy, bo to jeszcze może jedno, czemu nie stosujemy tych zwykłych armatek, czyli kładziemy T N T, podpalamy, przed nią kładziemy następne T N T, które sobie wylatuje. Przecież to zawsze było stosowane. <laughs>
Tak, na nowszych wersjach po prostu nie da się odpalić czterech T N T naraz. Jest to maksymalnie dwa, chociaż też nie zawsze się to udaje. I taka armata po prostu nie ma racji bytu, żeby przelecieć odległość pięćdziesięciu kratek do jajka.
Mhm, no właśnie, więc słuchajcie, dlatego też no, jest konieczność tworzenia e, e, armatek. Jeśli wy macie jakieś pomysły na takie armatki, jakby można było tworzyć, bo chyba brakuje mi tutaj właśnie takiej jednej, takiej, takiej najprostszej, takiej naprawdę prostej, bo ta jest, na, ta jest dość skomplikowana, jak widzicie, bo tutaj i repeatery i tak dalej, e, to trzeba poustawiać wszystko. To jest dość, dość skomplikowane. Czasami, albo dość często, przydaje się właśnie armatka, która, e, która jest zwykłą, prostą armatką, a, którą szybko się stawia i jesteśmy w stanie... E, o, ten repeater jeden nie zadziałał tutaj, tu, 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 tu.
O, Fire Charge po prostu są zablokowane.
Są wyłączone.
No, więc...
No ale bardzo ciężko jest zrobić inną armatkę niż ta. To jest taka podstawa, tak?
Czyli to jest, to jest taka jedna z najprostszych armatek, które można zrobić, chociaż jest trudna.
Nie. Jedna z najprostszych.
Tak? To jest jedna z najprostszych, chociaż jest trudna. <laughs> Ale oczywiście gildia, y, zawsze jest tam gdzieś parę osób i w parę osób, bo samemu, nie wiem, zbierając oczywiście te wszystkie itemy, tworząc tą całą konstrukcję i tak dalej, to jest, mm, to jest dość skomplikowane, ale wystarczy parę osób, w gildii parę ziomków i to się staje dużo prostsze. Słuchajcie, czy waszym zdaniem czym więcej w gildii, tym prościej, szybciej, lepiej, to się zgadza, czy się nie zgadza?
No raczej nie, to też nie da się siedzieć na przykład w pięćdziesiąt osób na kanale, żeby usłyszeć drugą osobę, tak?
Mhm, mhm.
Zawsze jest ten hałas, czy rzeczy, które przeszkadzają, rozpraszają. Wiadomo, jest prościej, ale też łatwiej się jest obronić, jak jest
Mhm. No, dokładnie.
większa ilość osób w gildii.
Dokładnie, więc plusy, plusy i minusy.
Czy też jak mamy sojuszników.
Ale zawsze, zawsze słuchajcie, samemu oczywiście, samemu jest ciężko, bo to samemu zebrać wszystkie itemy na gildię i tak dalej, to, to nie to, że to nie jest wykonalne, ale jest ciężko. Wystarczy, że weźmiecie sobie do gildii ziomka a, i macie już pięćdziesiąt procent z głowy, bo to, to pięćdziesiąt procent właśnie załatwi wam kolega, czyli itemy, czy też kopanie nawet fosy. Dobra, słuchajcie, to wszystko w tym filmiku, co chciałem wam pokazać. Na filmik kolejny nie ma jeszcze planów, więc piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć. Kowadło ci wyleciało z buzi. <laughs> Piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć. Czym cię się ramy, to się nie posramy. Ci wam panara. Powiedz ładnie pa.
Ciao, pa!
<laughs> Pa!
Pa. I Skaju też wam pa mówi. Trzymajcie się.